Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gogała, pan Siemandero.
Oraz fa- tak, siemandero, Tomasz Niewiadomski.
<laughs> E, witamy, jest środa czy czwartek, bo ja coś się pogubiłem.
Jest czwartek, no, my ogólnie zakrzywiliśmy całą czasoprzestrzeń. Jest czwartek, jest już w sumie koniec przygotowań e, do jutrzejszego mega wydarzenia.
Pra, prawie dopięliśmy wszystko na ostatni guzik, jeszcze jutro e, dla Was wrota otwierają się o dziesiątej, czyli w piątek będziecie mogli od dziesiątej wchodzić na targi, a my już od ósmej jeszcze tutaj ostatnie szlify, Pucenmachen i, e, i będziemy już tutaj z Wami się spotykać.
Chodź, pan jedzie.
E, Tomasz, jakbyśmy tak przeszli sobie dookoła, poopowiadali trochę co?
Ja może te największe sztosy, chodź.
Tak.
E, zaczniemy od tego. Jeżeli, dla spinningisty, nie?
No.
Jeżeli na przykład jesteś wędkarzem spinningującym, zrobiliśmy mega cenę, to kosztowało to prawie pięć stów S L X-y, nie?
Od, od Shimano seria wędek.
To są od Shimano spinningi oraz castingi o takich ciężarach wyrzutu chyba do dwudziestu jeden gram, nawet mamy, jed-, uwaga, to są jednoskłady, do dziewięciu gram jednoskład i cena tego na targach to jest sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za Shimano S L X, obojętnie który model byś nie wybrał, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych za jednoskłady, modeli jest sześć.
Dobra cena.
Jeszcze z takich super, super ekstra, ja nie wiem gdzie tutaj powinien być, ale mamy jeszcze mega fajny jednoskład ten z Savage Geara za sto, to jest ten, to jest ten za sto osiem, mhm.
Powiedz, czego szukasz. To nie ten? Masz go?
To jest ten za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Znalazł się.
Też S G czwóreczka, też w jednoskładzie. No.
E, a myśmy go kiedyś nie mieli na sklepie?
Tak, to jest ten, no.
Bo, bo było ich kilka modeli.
On z czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu zjechał na sto osiemdziesiąt dziewięć złotych.
E,
No rewelka.
takie czasy, że S G cztery można kupować poniżej dwustu złotych, co?
Dobra, a oprócz tego mamy S G cztery, różne gramatury do pięciu gramów, do dziesięciu gramów, cięższe.
E, tak, wędek mamy dużo.
Dobra, wędek mamy dużo.
Kar- spinningi, karpiówki, fidery dla kobiet.
U-, ultralighty, wszystko jest. Z wędek ciekawych mamy Daiwę tutaj, e, Kaldię, e, Black,
Tak, całą, całą rozmiarówkę Daiwy Kaldi, chyba najpopularniejsza seria wędek.
też w rewelacyjnej cenie. Chodź z tej strony już tutaj przejdziemy.
To masz. Yy, dawaj tą nerkę. Gdzie, gdzie ją zgubiłeś?
Nie, to poczekaj. E, Daiwa jest też z nami, czyli e, w dniu jutrzejszym kupując każdy model kołowrotka dostajecie plecionkę G-Braida czterosplota gratis.
Właśnie.
G-Braid czterosplot do każdego kołowrotka, który kupicie u nas. E, to jest ważny temat. E, ale oprócz tego mamy...
Są plecioneczki, yy, gumy Daiwy, Doverta, Jaskuły i yy, Slim Shady, bardzo popularne.
O, to są te nerki? Patrz, w zestawie.
To jest sztos.
Temat bardzo ciekawy, to jest sztos.
<laughs>
Taki zestawik kosztuje poza e, zabawą powyżej dwustu złotych, a u nas na targach przygotowaliśmy fajny temat. sto dziesięć złotych za ten oto pakiet. Macie bardzo wygodną nerkę. Ja sam ją użytkuję od kilku dni. Jest ona bardzo duża. E, można tutaj normalnie wrzucić z dwa pudełka, e, chodząc sobie na przykład street fishingowo, e, łowiąc, a tak naprawdę na co dzień.
Tak, albo nawet na, na, na co dzień, no.
Ja ją na co dzień mam. Ja mam ją na co dzień, a oprócz tego macie tak, e, bardzo łowną cykatkę V-Blade'a Savage Gear.
Dokładnie. Spora taka pojemna.
E, Minoła, zobacz, nie? Pstrążek okoń grany byłby, nie?
Tak, tak, stronka okoń, fajny. Twitchek.
Dobra, e, łowne, to jest łowne, kawiary są łowne, to trzeba przyznać, że obrotówy Savage'a są łowne.
Obrotówy. Następna obrotówa.
Jeszcze. I wiecie co, tu zrobiliśmy taką fajną selekcję, gumek, taki okoń może sandaczyk, ale zobacz tego Berkleya Realistic, tego Pulsa, fajny jest, co?
Aha.
I jeszcze to, i całość kosztuje, no, fajny, sto dziesięć złotych za taką nerkę, tych nerek nie mamy dużo, więc tam jest,
Jakiś limitowany kolorek, bo go wcześniej nie było. sto dziesięć złotych nerka z całą zawartością.
ale to jeszcze jest nic, bo jeszcze mamy drugi zestawik za sto czterdzieści złotych, w którym macie, tu jest grubo.
Tu jest grubo, no jeszcze grubiej niż tam.
To jest taka torba transportowa Savage Geara, osiemdziesiąt trzy litry, fajna, żeby na przykład ubrania albo pudła schować.
E, czyli taka torba a la z Ikei, tak? Wędkarze często się w nie pakują gdzieś tam na, na, na wyjazdy tego.
Tak, taka z Ikei, taka... No.
To jest taka torba Savage Geara materiałowa.
I teraz...
Czekajcie, bo gdzieś ona tutaj kawałek wisi. To jest coś takiego, z takiego cienkiego, mocnego materiału, wielorazowego użytku. Bardzo fajna rzecz.
Dobra, e, zobacz, e, taka wielka cykada pod, pod szczupłe, nie? Patrz, taka imi-, imitacja lina, nie?
No.
Tak. Petarda.
Linkaraś.
E, tu macie Dexa, też fajny temat, ale Minoła małego, też bardzo fajny temat.
Jest twitchek.
I uwaga, kawiary, jeszcze trzy szczupakowe kawiary też są tutaj. I cały ten zestaw kosztuje tylko sto czterdzieści złotych z tą wielką torbą, więc to jest temat naprawdę bardzo, bardzo fajny.
Mhm.
E, a oprócz tego, co zabraliśmy, limitowane kolory racery od Kamila Walickiego, trzy kolory za sto pięć.
Eee, boleniówki, tak.
Tak.
Trzy rejsery, sto pięć złotych.
Najważniejsza sprawa, wróciły wreszcie Ricky The Roache w naszym malowaniu. To jest nasze...
Były, skończyły się i są z powrotem.
Tak, specjalnie my je odebraliśmy wczoraj w nocy od kuriera. Są...
I są sprzedawane na sztuki, tak, dostępne.
Tak, dwadzieścia złotych kosztuje sztukar, są one dostępne. Jeżeli jesteś... Tutaj pan nas prześladuje, przejedzie.
Przejedzie. <laughs>
Nasze super cenowe hity, jeżeli chodzi o kołowrotki. Dobra, ceny, tematy dostępne. No, karpiorze.
Kącik, kar, kącik karpiorza.
Kącik, kącita włócz.
Yy, jaka gazela.
<laughs> No, o, ta gazela mi się najbardziej podoba.
<laughs> To jest dobre.
Zobaczcie, to jest rodpod, co? To jest rodpod gazela, tak go nazywamy. Hardcore X L. A wiecie, on tylko pięć stówek kosztuje, nie?
No. Ale mamy dużo, patrz, i mniejsze gazele, jamniczki, sarenki. Jest tego sporo.
No, rod, rodpodów nam obrodziło, naprawdę dużo rodpodów. Fajny Sanchery.
Sanchery dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
Patrz, umbrella, tu masz taki umbrelek fajny, który ma jeszcze boki dopinane, nie?
Aha.
E, co? Kołyski, podbieraki karpiowe różne.
Potężny namiot komunijno-weselno-karpiarski. Jest brolka.
Tak, e, brolka.
To kojarzycie, patrzcie, pięć stówek niecałe. Tam był duży zjazd cenowy. Podbieraki karpiowe.
Jest czempion tutaj z tej strony.
Champion, który też ma mega fajną ofertę, Lucky Luke <laughs> tak zwany.
W Czempionie jest kilka nowości woblerowych i są wreszcie zestawy gum, boks okoniowy. Są dwa zestawy gum z woblerami i bez.
One były na tej, nie? Na targach Evolution.
Tak, to jest kontynuacja z Evolution. Jest stoisko Lucky Johna.
Zobaczcie, tu jest jeszcze jest fajny box. To, to, nie, to jest box pod białoryb. Wreszcie go mamy. Ten box pod białoryb ma, zobaczcie, takie małe bździągwy. Następne małe bździągwy.
Ojejku, jakie pesteczki.
Kolejne. Kolejne. Patrz, ile tego tu jest, nie? E, o, takie mikrosnapy, żebyś się od razu uzbroił.
Mhm.
No i to jest dobre, wiesz, bo to, to kosztuje dużo, bo to jest siedem dych kosztuje ona? Ta plecionka siedemdziesiąt złotych kosztuje, ale powiem wam tak, a ten cały box, mikro takie, a cały ten box w ogóle kosztuje stówkę tylko u nas.
Poczekaj, a snapy pokaż jeszcze, tak? Stówkę za tyle dobrodziejstwa.
No, to jest naprawdę też sztos.
Na białoryb, okonek, chlenik, jazik do takiego dubanka na teraz.
No. E, w ogóle e, premierę ma ta oto...
Są y, te wędki, mamy je w sprzedaży na targach?
Mamy je w sprzedaży?
Czy tylko do pokazania?
Nie, mamy. To trzeba jeszcze sprawdzić na systemie.
O kurde, no to fajna sprawa.
A to chyba jutro więcej. Wiecie co? To jest moim zdaniem najdelikatniejsza wędka e, poza Black Swanem, e, która jest na rynku. No sztos.
Do półtora grama na komponentach Fuji od Lucky John.
Do półtorej grama.
Chodź sobie, zrobimy ugięcie to przygięcie.
Ugięcie to przegięcie. Jedziemy. Zobacz, do półtorej grama, ale jedzie.
Patrz, jak fajnie
Uff. Nie, nie, nie chcę. A jak pęknie? Patrz. Uff. No, jest sztos, co?
jest, wygląda ciekawie. No.
E, co mamy? No, ofertę dalszą.
I nawet trochę dolniczka zostało.
No, ładny. Lucky Johna. No my tu jeszcze sprzątamy.
Kołowrotki spinningowe, feederowe, karpiowe, for lady.
Nawet, y, dokładnie, for lady, for men, for women. E, chodź, jeszcze pokażę tak. Fajne podbieraki. To w ogóle to jest sztos. Musimy podejść do tego. E, musi...
Właśnie, Savage Gear jest.
No, kurde, wiecie co?
I Berkley.
sto dwadzieścia złotych za ten oto podbierak, który jest składany.
Przegięcie, to dawaj go ten.
To już jest przed... Złożymy go?
Tak, jest rozsuwana sztyca, regulowana, duże gumowane oczka i składane na półkosz. Idealny podbierak na łódkę, żeby go schować do bakisty.
Na łódkę normalnie nawet ze sobą latać. Zobacz.
Chodzi o to, że on do bakist będzie się mieścił w większości, nie?
No. A w ogóle on jest dostępny też w sprzedaży internetowej w tej cenie. sto dwadzieścia złotych. Wbijacie na Fatfish, wpisujecie podbierak Savage.
Tak, jak kogoś nie będzie na targach, to, to, to można w internecie kupić.
No. I też on kosztuje sto dwadzieścia złotych, więc to jest, to jest sztos. Ten podbierak to on...
Znając życie, to pewnie nie ma ich za dużo.
No nie, nie ma, bo to była taka wyprzedaż wyprzedaży, więc...
Ten U R B N,
A, U R B N ma nową cenę na targi. Stówkę tylko. Mega fajny też. Szybka akcja. U R B N ma mega cenę. E, więc y, mamy to. Co tu jeszcze dla widzów mamy takiego fajnego? E, te wielkie...
ten długi, czterometrowy, ale on się fajnie składa, bo...
Patrzcie to. <laughs>
O ja pierdzielę. Pomimo tego, że ma cztery metry, to on, się, on sięga do kolana po złożeniu.
Patrz. No i
Pyk, pyk, pyk i już.
mamy go. I tu się go rozkręca, nie?
Tak, możemy wykręcić, jest uniwersalny gwint, ale patrz, tutaj mamy wsówkę, gdzieś sobie do plecaka to możemy przyczepić i tak street fishingowo biegać, a na jakimś wysokim bulwarze go <laughs> rozłożyć.
Więc powiem wam szczerze, jest, jest.
Sporo.
No.
Tomek, pokrowce Match Pro, cały repertuar od stu pięćdziesięciu centymetrów, sto sześćdziesiąt pięć do prawie dwóch metrów.
Do stu dziewięćdziesięciu pięciu, no jest.
Promocji bez liku na każdym kroku.
Promocji co niemiara, naprawdę.
Nie wiem, coś, coś, kulki nawet mamy, tak?
Siaty, nie, mi się wydaje, że nawet kuli, te kulki też, no dwie stówki za fajny pakiet taki.
W, w promocji dla, dla karpiarzy. Jest tego dużo. Czyli Tomasz, reasumując, sporo nowości, sporo promocji, zestawów.
Wszystkiego.
Jutro od godziny dziesiątej, jutro, czyli w piątek zapraszamy.
Zapraszamy.
My tu już od ósmej będziemy jeszcze dopieszczali ostatnie szlify.
Tu parę takich nawet w ogóle perełek znaleźliśmy, nie?
Bardzo ładna wędeczka. Ostatnio na trociach kolega miał ten kijek.
Ty, z pięciu stówek na dwieście pięćdziesiąt złotych to jest S G S czwóreczka śliczna.
W takim fajnym, y, satynowym, niebieskim malowaniu. Właśnie dwieście siedemdziesiąt dziewięć do trzydziestu pięciu na grubego bolenia, ewentualnie na trotkę też sobie y, kijek poradzi w dwuskładzie.
Sztos.
Jest tych wędek e, bardzo dużo.
Dla każdego coś fajnego, nie?
Tak, będziemy jutro, postaramy się, może jakiegoś live'a zrobimy.
A, to jeszcze musimy pokazać.
O, dawaj.
Te, o, dawaj, dawaj.
To teraz hit sprzedaży ostatnich dni, pomimo że jeszcze do sezonu sumowego trochę czasu zostało, to już widać
Hit, hit. dwieście trzydzieści dziewięć złotych tylko za zestaw B, tego, Pena Vertical. dwieście trzydzieści dziewięć złotych z pięćset dziewiętnastu, nie? Sztos.
wędka z kołowrotkiem.
Tak.
Wędka z kołowrotkiem i tam jest do dwustu pięćdziesięciu i do trzystu gramów.
I to też jest. To trzysta gramów, no.
E, dwa zestawy.
No.
Oprócz tego karpiówki też jest sporo, nie?
Jest. Jest tego bardzo dużo.
Dwuskładowe, trzyskładowe. Dobra.
Tanie, drogie, w każde.
Tomasz, może jutro jakiegoś live'ika, coś pomyślimy, bo jest V I P Day, to będzie tak może troszeczkę luźniej, że da się i coś nagrać, i porozmawiać, i będzie więcej światła, bo już e, tutaj jest wieczór, to tak w takim troszeczkę półmroku trwamy.
Zrobimy oczywiście rano live'a. Dokładnie.
Także, e, szanowni Państwo, na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, jutro hala trzy A, stoisko numer czternaście, cała fatfiszowa ekipa e, i towarzyszący goście będą na Was czekali. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Dzięki, widzimy się.